Przepis na domowy jogurt naturalny. Bardzo prosty i w miarę szybki. Oczywiście możemy jogurt naturalny kupić w sklepie. Większość z tych jogurtów naturalnych dostępnych w sklepach to naprawdę coś bardzo, bardzo wysokiej jakości, ale też możemy zrobić coś takiego sami w domu. A do tego nie potrzeba wcale dużo rzeczy. Pierwsza sprawa, potrzebny nam jest jeden litr mleka, mały jogurt z żywymi kulturami bakterii, albo zamiast małego jogurtu starter do produkcji jogurtu. Przygotowanie. Jogurt, ten mały jogurt wyciągamy z lodówki, żeby rozgrzał się do temperatury pokojowej. Mleko podgrzewamy do temperatury czterdziestu do czterdziestu pięciu stopni. Dodajemy do niego jogurt albo ten starter, mieszamy i teraz coś bardzo, bardzo ważnego. Mleko to wymieszane z starterem albo jogurtem musi mieć ciepło, więc albo je przelewamy do termosu, albo wstawiamy do kąpieli wodnej, gdzie temperatura wynosi czterdzieści dwa do czterdziestu pięciu stopni, albo też na przykład, y, przykrywamy kocem, oczywiście to zakręcamy i stawiamy koło grzejnika, tak żeby miał naprawdę cieplutko i tak przez sześć osiem godzin. Po tych sześciu, sześciu, ośmiu godzinach już jest wszystko ok i możemy ten jogurt przełożyć już do lodówki. Gdy to, co otrzymamy, nie jest gęste, to albo dodaliśmy złego jogurtu, na przykład bez żywych kultur bakterii, albo mleko było zbyt gorąco, albo mleku było, tej mieszance było zbyt zimno później. Wszystko musi być zachowane. Jogurt musi być z żywymi kulturami bakterii, mleko nie może być temperatura wyższa niż te czterdzieści pięć stopni przed tym wymieszaniem, a później to wszystko musi mieć ciepełko. I wtedy otrzymujemy naprawdę fajny, naturalny jogurt, domowy jogurt naturalny. Jeśli chcemy, żeby ten jogurt przyjął formę taką bardziej stałą, możemy zrobić troszkę inaczej. Przede wszystkim mleko podgrzewamy do osiemdziesięciu stopni, schładzamy do czterdziestu dwóch stopni i robimy tak, jak wcześniej powiedziane. Wtedy jogurt powinien przyjąć taką formę bardziej stałą. Więc nic tylko próbować, nic tylko zrobić sobie taki jogurt. Mi za pierwszym i drugim razem nie wyszło, <laughs> przyznaję się. Temperatura była nie taka. Jogurt raz był zimny, wyciągnięty z lodówki i o tym zapomniałem. Albo podgrzałem mleko do zbyt dużej temperatury w drugim przypadku, więc tylko się trzymajmy, można powiedzieć, wytycznych i jak najbardziej ten jogurt będzie zrobiony. Taki pewny, normalny, fajny jogurt. Pamiętajmy, że jest go ponad litr, więc żebyśmy go szybko zjedli. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.